Cześć, z tej strony Kuran, jest ze mną Emi, która chwilowo jest nieobecna, za chwilę pewnie się odezwie. E, dokończyłem farmę mobów, e, przy okazji w międzyczasie e, ogarnąłem tą skrzynkę z Netheru. E, ona już działa od paru minut, zresztą efekt można zobaczyć. I aktualnie ją, powiedzmy, dokończę, żeby nie trzeba było przy niej stać po prostu. Tylko sobie wezmę trochę E M C i tą skrzynkę w sumie też. Dobra. Hmm, co my tu mieliśmy? Ok. Eee, teraz tak. Hmm. Potrzebuję pipy. Yy, chyba obsydianowe były odpowiedzialne za zbieranie. Sprawdzę sobie na szybko. Znaczy, no ja odpaliłem z powrotem nagranie.
No dobra.
Obsydianowe, żelazne i złoto. Potrzebujemy szkło w pierwszej kolejności. No jak widzisz, grinder już działa.
Widzę, widzę, że działa.
Tylko teraz...
Tak, tam stałam, to mi się, to mi się zebrało.
No wiem. Tylko teraz muszę to zrobić, żeby to działało bez jakiegokolwiek stania tam obok. A do tego potrzebuję trochę szkła.
Mhm.
Weź mi się przesuń, żebym przypadkiem nie wszedł do lawy.
No już się usuwam.
Ja będę potrzebował dziewięć. Cztery szkła powinno wystarczyć. Teraz tak, muszą być żelazne. Na każdą żelazną potrzebuję po dwie sztabki, czyli to potrzebuję cztery sztabki. Dwa obsydianu, dwa złota. Kojarzę. Eee, Tak. No być tego, co mi się wydaje. No. Teoretycznie tutaj nie potrzebujemy tych bloków. Dobra, oni nadal umierają, czyli jest ok. Aha.
Ty masz drabinki.
Eee, potrzebujemy jeszcze wręcza, czy jak to tam się nazywało? Tak, wręcz. Stone gear i trzy żelaza. Bo... A, i potrzebujemy jeszcze... Potrzebujemy jeszcze jedno szkło. A też dałem dupy, bo się go nie nauczyłem. A, dobra, mam piasek. Dobra. Mm. Teraz tak. Potrzebujemy stone gear. Trzy żelaza. Żelaza mamy. A stone gear jak się robiło? Wooden gear. Cztery patyki. Okay. Cztery patyki na wooden geara. Raz. Cobblestone. Ok. Nie ma problemu. Stone gear i żelaza. To daje nam wręcza. Teraz nie pamiętam, jak to się ustawiało. O Jezu. Myślałem, że się rozpadnie na łeb.
O.
Eee, czekaj, to idzie tędy. Tędy. Tędy, tędy, tędy. Eee, o Boże. Mm, nie pamiętam, jak to się ustawiało. Ła!
<laughs>
Po prostu najprostszą możliwą zasadą. No teraz powinno zbierać te wszystkie przedmioty i przesyłać automatycznie do, do rury wyjściowej.
Z tego co widzę, to zbiera.
Ale po... No?
Z tego co widzę, to zbierają się te przedmioty.
A, tylko nie przesyłają tak jak... No.
No właśnie, tylko nie ma, nie ma chyba przesyłu. Chyba.
Teraz mówię, muszę zobaczyć, jak to się ustawiało. Ała. Że zbierają, ale to nigdy nie przechodzi. Się zatrzymuje.
Się pod ścianką zostały takie dwa.
Teraz idzie tu. Dobra. Teraz przechodzi. Wraca, czyli tak. Jezu, czekaj, bo umieram.
Tani, poczekaj. Się zregeneruj.
Dobra. Czekaj, teraz powinny przechodzić. Czekaj, teraz powinny przechodzić.
Mhm. Z tego co widzę, chyba działa.
Okej. I powolutku się przesuwa, dobra.
Mhm.
O... E! Fuck, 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 czekaj. E, dobra. No to muszę przywrócić znowu sobie wszystkie itemy. Bo zapomniałem, że ten pickaxe tak szybko kopie. I spadłem. Dobra, e, to momencik, ja muszę sobie sprawdzić, co dokładnie straciłem.
To chyba twoje.
E, czekaj, na razie to zostaw. Na razie ty to trzymaj. Dobra, momencik. Dobra, e, były powiedzmy małe komplikacje. Mm, jak było widać zresztą. Ała. Jezu, ja się boję tam podchodzić totalnie.
<laughs> No.
Eee, dobra, to to.
I teraz tak. One są chyba teraz, te dwie są dobrze ustawione. Ta też raczej. Ta jest źle. Gdzie ja mam tego wręcza? Odpaliłem, odpaliłem, dobra. Mm. Dobra, ta jest ok. Mm. Ta jest ok, raczej. Ta jest ok. Powinno być ok, tak mi się wydaje. No Jezu, ja zaraz umrę od tego, że tylko na mnie spadają. Dobra. Chyba powinno działać. Ja mam pikaksa tu. Bez kitu, ja zaraz umrę od tego, że na mnie ciągle spadają.
No to uciekaj stąd.
Dobra, wyciągnę wszystko i zaraz zobaczymy, czy to będzie działać. Tylko coś musi najpierw spaść.
Zawsze możesz spaść ty.
Dobra, coś spadło. Pytanie, czy był z tego jakiś drop, czy nie.
Właśnie nie był, bo nie widziałam. No to był zombie.
Ja też właśnie nie widziałem. No ja bym wolał już więcej nie spadać. Ale możemy to sprawdzić w inny sposób, z tego co pamiętam.
To się, to się, od, to się odsuń, bo tu gdzie stoisz możesz oberwać.
O, patrz. Czekaj, czy się dobrze przesuwa? Tak, dobrze się przesuwa.
Hmm. Jest, spadła strzała.
I właśnie idzie Rotten Meat.
Hmm. Są dwa.
Dobra, czyli to nam działa. Strzały, nie strzały pozostawiam. Kości mogę zostawić, gunpowder mogę zostawić. No dobra, i to będzie się teraz automatycznie samo zbierać wszystko.
Mm, ja bym to chyba zabudowała. Tutaj przynajmniej z boku. Bo jak spadają moby, to stojąc przy skrzynce centralnie można oberwać.
No wiem, dobra. Ważne, że to już się zbiera samo.
Eee, to teraz tak. Tą skrzynkę musimy przerobić na jej lepszą wersję, że tak to ujmę.
Łapię.
Tylko ja zostawię wszystko, czego nie potrzebuję na wszelki wypadek. I teraz tak. Ta skrzynka się nazywała... Nie wiem, jak ona się nazywała? Hmm. Alchemical Chest. I z niej musimy zrobić Energy Condenser. Condenser. Do czego potrzebujemy czterech diamentów. Dobra, na diamenty specjalnie farmiliśmy nuggety.
Tak.
Nie tak to się robiło? To tak to się robiło. Dobra, mamy siedem sztabek złota, czyli mamy osiem. Sztabki złota mam nauczone? Oczywiście nie, bo po co? Okej. I teraz tak. Mm, mówiłem, że potrzebujemy cztery diamenty.
Tak.
To jesteśmy w dół. Ja jestem w stanie zrobić dwa.
To złaź na dół.
Ale mogę się ich nauczyć, więc... Tylko one potrzebują dużo E M C.
A.
No, ale aktualnie nie mamy problemu aż takiego z E M C. No, mamy trochę rzeczy, które można przepalić. Właśnie dlatego mówiłem, że dobrze jak najszybciej zrobić tą farmę, nie?
No, rozumiem.
Dobra, mam trzy diamenty. A gunpowdera się nie da przepalić na E M C?
Nie. Sprawdzałam. Po prostu zniknął mi. Mhm.
Hmm. Czekaj. Jakbym wyciągnął cokolwiek, dosłownie cokolwiek. Dobra, da się przepalić.
A, da się?
A, mhm. Tylko że gunpowder może zamienić tylko na redstone'a.
O.
Dlatego mi to nie działało.
Mm, czyli rzeczy typu proszki można przepalać, znaczy można zamienić tylko na proszki, rzeczy typu e, jakieś tam surowce można tylko na surowce. Dobra, potrzebujemy jeszcze cztery tysiące M C.
Logiczne. No ta zasada jest logiczna.
Potrzebujemy jeszcze cztery tysiące M C. No to Houston mamy problem, chociaż nie, nie mamy problemu, bo mamy hełm jeszcze przecież złoty, który możemy przepalić.
Jest.
A na wszelki wypadek się go nauczę. Dobra, czyli mamy cztery diamenty. Do tego potrzebujemy jeszcze cztery obsydianu. Akurat mamy. Chodziło.
Mam akurat.
Dobra, i muszę zabrać tą skrzynkę. Weź pikaksa i po prostu ją zbierz.
Okej.
Bo mi to zajmie zdecydowanie więcej czasu ręką. No i daj mi tą skrzynkę.
Trzymaj. No, już ci daję.
Dobra. I teraz ja zrobię tylko to, co miałem zrobić. To się robiło w ten sposób. Dobra. I mamy coś takiego jak Energy Condenser. Zresztą dobrze by było się go nauczyć. Przynajmniej jedno z nas. I teraz, jak działa Energy Condenser? Jak go sobie postawimy? Jak widzisz, on ma swoje... Mm, jak sobie otworzysz, na górze masz taki pasek.
No, widzę. Pasek powiedzmy ładowania.
Można nim... Tak. No coś ten deseń. I teraz cokolwiek do niego wrzucę, to to wszystko będzie zmieniane na E M C. I teraz muszę mu dać jakby jakąś wartość źródłową. Powiedzmy, niech to będzie kość. Jak widzisz, wszystko aktualnie zmienia na kości.
Aha.
Tak działa Energy Condenser.
A to widziałem już to kiedyś.
Więc jeżeli...
Na jakiejś paczce.
Więc teraz, jeżeli na przykład weźmiemy... Mm, jesteśmy w stanie zrobić blok złota? Nie jesteśmy w stanie. To u nas ma najwyższą wartość E M C. W sumie to nic. No to nie wiem, weźmy po prostu złoto, jedno.
I po prostu ustawimy, żeby wszystko było zamieniane na złoto. I jak widzisz, już mamy trochę mniejsze problemy ze złotem. Teraz, z racji, że mamy dziewięć sztabek złota, to możemy to przestawić, żeby nam produkowało bloki złota.
Okej. Dobra.
No to jest aktualnie jedna z największych rzeczy, którą jesteśmy w stanie zrobić. Teraz wszystko, co wydropią pokonane moby, będzie zamienione na bloki złota. Potem możemy w ten sposób robić dark matter i tak dalej, bo to tam tych przedmiotów, które można na tej paczce wytworzyć, jest bardzo dużo.
Mhm. Dobra, łapię.
Ogólnie później jeszcze będziemy mieli... O Jezu, tylko nie pamiętam, jak to się nazywa. Mm. Ja wiem, o jaki blok mi chodzi, tylko nie pamiętam, jak się nazywa. Mm.
Mm. A to jest blok, blok z podstawowego Minecrafta czy z paczki?
Mm. O! Nie, to jest z paczki. Tak zwany kolektor.
Mhm.
I teraz nie pamiętam dokładnie, jak działały kolektory, bo te, te, tego sobie teraz już nie przypomnę. Bym musiał sobie to odświeżyć. Czy do kolektorów były potrzebne relaye, czy czym to się napędzało? Nie pamiętam, bo czymś na pewno się napędzało. E, czekaj, w sumie na szybko sobie wygoogluję. Mm. To jest Tekita, dobra. Okej, dobra. Mm, już pamiętam, jak one działały.
Okej. No, jestem z powrotem.
Mm. Dobra. Mm. Energy kolektory działały w taki sposób, że mm, pobierają jakby energię z jakiegokolwiek źródła światła. Wystarczy glowstone.
Rozumiem.
I teraz pytanie, jak to się ustawiało? Mm, Energy Condenser. Okej. Mm, czekaj. Mm, tak tłumacząc na polski. Jeżeli Energy Collector gener... Znaczy... Yy, czekaj. Mm, will be transferred to any adjacently placed E E dwa blocks, such as condenser, antimatter relay, dark matter furnace or red matter furnace. Energy Collector po prostu działa w taki sposób, że jak go postawimy przy tej skrzynce, to będzie pasywnie zbierać jakby energię ze światła.
Dobra. No, rozumiem, o co chodzi.
Więc jest to na pewno bardziej wydajne, bo tak jak widzisz, no póki co za dużo nie zdobyliśmy. Tylko pytanie, czy jesteśmy w jakiś, jakikolwiek sposób zdobyć glowstone'a aktualnie. Od tego musimy zacząć.
W teorii jest w netherze. <laughs> Ale tu go nie ma.
Hmm, jak na tej paczce zdobywało się glowstone'a? To jest bardzo dobre pytanie, nie? Jak na tej paczce można było zdobyć glowstone'a? Hmm. Wiem jak. Dobra, już pamiętam jak. Chodź. Hmm, tylko weźmiemy ze sobą trochę kobla.
Mm, to nie wiem, czy mamy.
Mamy.
A, jest.
Dobra, chodź. Pokażę ci sztuczkę. Teraz mi się przypomniało. Pamiętam, że kiedyś dosyć długo się nad tym głowiłem, żeby to rozkminić.
To wchodź. Ja już jestem na dole.
O ile dobrze pamiętam... Dzień dobry.
Hello.
O ile dobrze pamiętam, to można było zrobić w taki sposób. Albo nie? Hmm.
No, coś ci nie wychodzi.
Hmm. Hmm. Czekaj. Pamiętam, że jakoś tak to się robiło.
No tu ci mi się zmienia tylko na... No kurczę, wiedziałam. Ale to zdecydowanie nie jest to, co chcemy.
Czekaj, ja spauzuję na chwilkę nagranie i zaraz zobaczę, jak to się robiło. Okej, nie było tematu. Ja miałem cały czas spauzowane.
Brawo. Dlatego ci mówiłam, gałganie.
Mm, zapomniałem o tym, bo nie spojrzałem na ten. Na nakładkę. No dobra, no ale no w sumie i tak nic w sumie nie zrobiliśmy przez ten czas.
Hmm. No w sumie nie. Bo tylko mi tłumaczyłeś.
No, więc w sumie niewiele się zmieniło. Na pewno potrzebujemy więcej złota. Mm, no bo Mila raczej bym nie poświęcał na to. Drewna też póki co bym nie poświęcał. W ogóle byśmy mogli zrobić trochę więcej ziemi, do drzewek. Więc w sumie mamy dwie opcje.
Może.
Albo czekać, aż tu samo z siebie się wyfarmi, albo iść z powrotem do Netheru i się bawić.
No to wybieraj.
No to chyba jeszcze pójdziemy na szybko do tego Netheru. Tylko weź sobie trochę kobla.
O, mam.
No ja biorę ten, ja biorę pickaxe. I miejmy nadzieję, że gaz nas nie rozwali. Szczególnie, że jak pamiętamy, gdzieś tam był. Mogłem wziąć ze sobą coś do jedzenia. A, ciul z tym. Dobra, kilku kumpli na szczęście mam już na wejściu. Jesteś? Jesteś, dobra.
Jestem. Spokojnie, jestem.
A właśnie, zapomniałem, że mogę naładować ten kilof. Będzie zadawał większe obrażenia.
Aktualnie jestem trochę martwy.
Masz coś?
Hmm. Roten mi zbytnio nie leczy.
To.
No dobra. Kamikadze! Zamykaj.
Spokojnie. Pamiętam.
Nie wiem, ci może wydropią mi trochę więcej mięsa. Żeby mi się H P zaczęło regenerować w końcu. Dobra. Kamikadze górski naprzód. Zamykamy. Ała. Yy, mam dwa serduszka. Dobra, przynajmniej dostałem coś tam do jedzenia. Nadal słyszę gdzieś tego pieprzonego gasta. Dobra, yy, ja na razie za zakończę odcinek, najwyżej jeszcze dogramy jeden.
Ej.
Póki się bawimy w tym netherze, co?